Siemano, z tej strony Kosmo. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mój własny kod twórcy. Tak, mam go już. Tak, wiem, nie mam tysiąca subskrypcji na moim kanale, ale mam tysiąc subskrybujących na, mi- na moim TikToku. Zapraszam do oglądania. Chciałbym was poinformować, że zaszły niewielkie zmiany na moim kanale, między innymi awatar się zmienił i mój baner. Zapraszam, żebyście go zobaczyli. Tak, wiem, pomyliłem kolejności, ale mniejsza z tym. Na moim kanale będzie konkurs, ale nie będę zdradzał wam, jaka jest nagroda. Dowiecie się dopiero za, za jakieś dwa trzy odcinki. Zapraszam do oglądania.
Nawet gdy stoimy, oni mówią, patrz jak jadą.
Mój kod to jest Kosmo Pauza YouTube. Wpisujcie w sklepie, będę bardzo wdzięczny. Może jakieś konkursiki wpadną za to. Zapraszam i jeszcze do dalszego oglądania.
Niebieskie też się znajdą w teamie. Ale czemu mamy dziesięć stopni w zimie? Zmian klimatu tu nie kminie.
Chciałbym was poinformować, że może jakaś nutka na moim kanale będzie, ale to nie jest jeszcze w stu procentach. Jestem pewien, że ona będzie w pięćdziesięciu procentach, ale niestety nie wiem, czy dam radę. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału z dzwonkiem i zostawienia łapki w górę. Będę wdzięczny. A, i jeszcze piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Narka!